W zasadzie jest pytaniem, jak sobie powiedzieliśmy, kwestią cały czas otwartą, chyba nie do końca, powiedzmy, możliwą do jakby od, odkrycia. Powiedziałabym, że stanowi przedmiot zainteresowania nie tylko politologów, polityków, ale także znawców czy badaczy problematyki międzynarodowej. Tak też w tym ujęciu ja starałam się przystąpić do analizy polityki zagranicznej Federacji Rosyjskiej. Czyli książka, o której mowa i w zasadzie okres, który pewnie będziemy poruszali w dzisiejszym panelu, obejmuje lata dziewięćdziesiąt jeden, znaczy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące osiem. Ponadto książka, którą Państwo, mam nadzieję, mieliście w dłoni, ewentualnie przeczytacie, do czego zachęcam, napisana została pod kątem jakby metodologii czy badania polityki zagranicznej państwa z punktu widzenia analizy czy metodologii nauki o stosunkach międzynarodowych. Jest ona ściśle określona, ma swoje bardzo precyzyjne wymogi, stąd sama struktura książki jest bardzo jednoznaczna. Pewne kanony są po prostu odgórnie narzucone i one pozwalają bardzo, powiedziałabym, precyzyjnie, tak analitycznie, sucho, niekiedy cynicznie okre-, określić jakość polityki zagranicznej, jej skuteczność. Sama Rosja w dwudziestym pierwszym wieku jest niesamowicie interesującym przedmiotem badawczym. Zakładam, że fascynuje nie tylko mnie, ale przede wszystkim Państwa, tych, którzy, prawda, pojawili się dzisiaj na tej sali. Dla młodszych badaczy stosunków międzynarodowych tematyka rosyjska jest niezwykle pociągająca. Ja w zasadzie widzę dwie kwestie, które są atrakcyjne dla badaczy stosunków międzynarodowych, dla rosjoznawców. Pierwsza to to, że polityka zagraniczna Rosji jest niezwykle dynamiczna, wielopoziomowa, wielowektorowa. Jest, krótko mówiąc, mamy materiał do badania. Jest czym się zajmować, czyli nie ma pewnej próżni, nie ma tego braku materiału do, do badania. Natomiast druga kwestia, ja bym powiedziała niezwykle istotna i to, co naprawdę pociąga rosjoznawców, to to, że Rosja jest zmienna i potrafi zaskoczyć. To chyba najpełniej powie pan profesor i pan, tym bardziej pan ambasador, ja tylko mogę wspomnieć. Federacja Rosyjska w, po dziewięćdziesiątym pierwszym roku jako kontynuatorka Związku Radzieckiego przeżywała bardzo trudny okres, szczególnie w pierwszej połowie dekady lat dziewięćdziesiątych. Nie tylko mówimy wówczas o kryzysie polityki zagranicznej, ale całym procesie i trudnościach związanych z transformacją polityczną.
Ja wskazuję zwykle w tym momencie na taką cezurę dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć, czyli ten okres, kiedy szefem rosyjskiego M I D u został Jewgenij Primakow, bardzo, przynajmniej dla niektórych analityków polskich, kontrowersyjna postać. Ja w niej postrzegam tą osobę, która zaczęła mówić otwarcie, wyznaczać cele i priorytety rosyjskiego powrotu do polityki światowej. To był ten polityk, ten dyplomata, który powiedział jasno, żeby Rosja się liczyła, musi być zauważalna na arenie międzynarodowej. Należy skończyć z marginalizacją, która miała miejsce na początku lat dziewięćdziesiątych. Polityka rosyjska powinna kierować się interesami rosyjskimi. Nie może być prozachodnia czy proazjatycka, powinna być prorosyjska. Tym samym krytykował on dosyć, może nie tyle krytykował, ale chciał w jakimś stopniu nie tyle odciąć się, ale zmienić postrzeganie dyplomacji rosyjskiej, czyli jakby odciąć się od dyplomacji Andrzeja Kozyriewa, który był najmłodszym ministrem spraw zagranicznych, jednocześnie kojarzonym z powrotem Rosji na Zachód. Czyli od połowy lat dziewięćdziesiątych można mówić o tym, że Rosja w zasadzie jeszcze wówczas nie posiadająca potencjału politycznego, chodzi o tą twardą politykę zagraniczną, zaczęła zachowywać się na arenie międzynarodowej w sposób trochę bardziej asertywny, potrafiła oponować, stawiać warunki, mając, znaczy nie mając tego twardego potencjału, ale mając doskonałą dyplomację. To przełożyło się na pewne drobne na początku sukcesy dyplomatyczne, a później powoli, bardzo konsekwentnie utrwalało wizerunek Rosji jako tego państwa, z którym należy się liczyć. Czy ja bym tutaj wskazała na tą pierwszą cezurę połowy lat dziewięćdziesiątych. Minister Primakow był znany z koncepcji polityki zagranicznej, mianowicie multipolaryzmu. Zauważał w owym, znaczy w samej doktrynie, to ona później została nazwana doktryną Primakowa, zauważał to, że jeżeli Rosji brakuje potencjału, jeżeli nie jest w stanie skutecznie, wymiernie i efektywnie kształtować środowisko międzynarodowe, powinna to robić w pewnym kontekście, czyli blokując się z regionalnymi, silnymi partnerami. Stąd wzięły się pewne takie określenia o tym, że Rosja buduje nowe sojusze, trójkąty strategiczne w Azji. Od tego też czasu mówiono o pewnym powrocie, nieśmiałym, ale jednak Rosji na Bliski Wschód. To budziło duże zaniepokojenie, a niekiedy wśród sceptyków Sceptyków polityki zagranicznej Rosji wzbudzało pewne zaniepokojenie. Niemniej był to ewidentny dowód na to, że Rosja zaczyna rewidować swoje podejście, dostrzega własne słabości i zaczyna korygować własną politykę zagraniczną. Kontynuatorem w absolutnie nowych warunkach międzynarodowych, a tym bardziej wewnętrznych, kontynuatorem myśli Jewgenija Primakowa był może nie sam Władimir Putin, ale wiemy, kto decyduje w rosyjskiej polityce zagranicznej. Putin miał to szczęście, że mógł utrwalać, wzmacniać wizerunek Rosji i potęgę czy potencjał Rosji w dobrych warunkach międzynarodowych. Owocowały już pewne decyzje Jewgenija Primakowa, a nałożył się na to, ekonomiści wiedzą, kryzys bez kryzysu, czyli stały wzrost cen surowców energetycznych, co bezpośrednio przekładało się na dodatkowe profity w rosyjskiej, w rosyjskim budżecie. W sumie utrwaliło to wizerunek Rosji, dodało jej pewności siebie, jakby bardziej asertywnego zachowania, znaczy pozwoliło na bardziej asertywne zachowanie na arenie międzynarodowej. I w sumie od tego momentu, czyli od początku, znaczy od początku nowego wieku można mówić o realnym powrocie Rosji do gry. Wprost ma to swoje przełożenie na konkretne, bardziej aktywne działania Rosji, przede wszystkim na Bliskim Wschodzie, który jest tym regionem, który został porzucony na początku lat dziewięćdziesiątych, porzucony oczywiście w cudzysłowie, przez dyplomację rosyjską, która się wycofywała ze swoich stref oddziaływania, a pierwsze nieśmiałe kroki powrotu można było zauważyć za, jakby za kadencji Jewgenija Primakowa, następnie po dwutysięcznym, po dwutysięcznym roku. Bardzo widoczne są i szeroko komentowane działania Rosji wobec konfliktu izraelsko-palestyńskiego. Odmienne od decyzji amerykańskich, odmienne od decyzji amerykańskiej zachowanie Rosji w sprawie Hamasu. To wszystko świadczy o tym, że Rosja sama uwierzyła w swoją potęgę i zaczęła zachowywać się, nie tylko decydować, ale zachowywać się jak wielkie mocarstwo. Sceptycy tak zwanego powrotu Rosji do gry wskazują na kilka, wskazują na kilka elementów czy kilka czynników, które w zasadzie deprecjonują pozycję międzynarodową Rosji, a mianowicie fakt, że Rosja pomimo swojego czasowego wzrostu jest cały czas mocarstwem schyłkowym. To jest kwestia dyskusyjna, ja zakładam, że z Państwem i tutaj z prelegentami będzie można na ten temat bardzo merytorycznie podyskutować.
Wskazują także na to, że Rosja nie nawiązuje potencjałem, potencjałem gospodarczym bardzo wymiernym do największych potęg tego świata. Czyli pomimo faktu, że jest członkiem grupy G osiem, gospodarka rosyjska odstaje od tych najważniejszych mocarstw. Kontrargumentem do tego z kolei jest fakt, że Rosja zaliczana jest przez samych Amerykanów, przez analityków Goldman Sachs do